Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie czytanie pod tytułem Myśli i uczucia mojej osoby w ostatnim czasie. Ten ostatni czas to będzie mniej więcej dwa ostatnie dni, czyli co Wasza osoba o Was myślała, czy w ogóle myślała, jakie uczucia jej towarzyszyły. I też tylko zaznaczę, że to czytanie jest bardziej w kierunku romantycznym. I teraz tak, grupa numer jeden ma do wyboru taką kartę, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Więc dajcie sobie chwilkę, zastanówcie się, która grupa najbardziej do Was przemawia, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. I już patrzymy sobie. Grupa numer jeden. Myśli, uczucia Waszej osoby w ostatnim czasie. Grupa numer dwa. Myśli i uczucia Waszej osoby. Ok, macie kartę separacji. Myśli i uczucia Waszej osoby w ostatnim czasie. Ok. I jeszcze zobaczymy sobie kartami tarota, co tutaj dla Was myśli, uczucia Waszej osoby w ostatnim czasie. Karta Sądu Ostatecznego, karta Księżyca, karta Czterech Pentakli. Okej, ja tutaj widzę w ogóle taką troszeczkę pomieszaną historię. Ach, jeżeli mam być z Wami szczera, ta pierwsza część czytania mówi mi o tym, że między Wami jest teraz brak kontaktu lub rozstaliście się z tą osobą, lub, nie wiem, mieliście oczekiwania co do tej relacji, które się nie udały. I teraz słuchajcie tak. Ach, ja mam wrażenie, że jeżeli tutaj między Wami jest brak kontaktu, ta Wasza osoba mm, w niedługim czasie postara się do Was odezwać, dlatego że ta Wasza osoba mocno myśli o tym, żeby na nowo um, nawiązać z Wami kontakt, żeby wyjaśnić niektóre rzeczy. Tylko że ja ten powrót widzę troszeczkę w taki nieprzemyślany sposób. Jakby to była reanimacja czegoś, co już po prostu jakby i tak nie ma z góry sensu. Może w ten sposób.
Dlaczego? Słuchajcie, przede wszystkim dlatego, że ja widzę, że ta wasza osoba jest strasznie taka uparta, taka zawzięta, troszeczkę niedostępna. I to jest ktoś, do kogo jest bardzo ciężko dotrzeć, jeżeli chodzi o zakochanie, jeżeli chodzi o miłość. Natomiast Wam z tą kartą mm, serca mm, i klucza, serca z kluczem, mam wrażenie, że udało Wam się w jakiś sposób tą osobę do siebie przekonać. I tutaj jak najbardziej ze strony tej osoby są jakieś uczucia. Natomiast ja nie widzę tych uczuć tak silnych, tak mocnych, żeby z tego na dzień dzisiejszy wyszedł związek. Ogólnie, jeżeli tutaj będzie kontakt ze strony tej osoby, widzę, że to będzie coś bardziej nieprzemyślanego. Czyli nawet jeżeli ta osoba ma ochotę z wami porozmawiać, odezwie się, to rozmowa może się przykładowo nie kleić, ta osoba może, nie wiem, rozpraszać się wszystkim innym dookoła i jakby, ach, jakby mam to powiedzieć, mm, może inaczej. Tutaj w tej osobie jest mała część energetycznie, która mi się bardzo nie podoba i przed którą bym wolała Was ostrzec. Dlatego, że z tymi dwiema kartami, ta karta zawsze pojawia mi się, słuchajcie, w sytuacji, gdzie ktoś wykorzystuje, nie wiem, swoją pozycję społeczną, gdzie ktoś wykorzystuje, nie wiem, swój wygląd, swoje pieniądze, tylko po to, żeby kogoś innego zdobyć. Ale nie rozkochać sobie, tylko po prostu, żeby wykorzystać drugą osobę dla siebie samego. I tutaj ja bym widziała, słuchajcie, taką historię, że w tym momencie ta wasza osoba jakby ma kontakt z kimś innym lub obserwuje jakąś inną osobę pod względem romantycznym. I to jest w ukryciu, bo ta karta księżyca nam, słuchajcie, to przykrywa. I ta osoba może wam o tym zwyczajnie nie powiedzieć. Natomiast tutaj na to uważajcie, bo to jest osoba, która wam może coś miłego pisać, coś miłego mówić, ale z drugiej strony może uciekać w inne relacje, obserwować inne osoby i interesować się innymi osobami. Więc tutaj na dzień dzisiejszy widzę w ostatnim czasie, że ta osoba myślała o tym, żeby do Was ponownie się odezwać lub żeby po prostu z Wami porozmawiać, żeby tutaj ta relacja, wiecie, po prostu była, żeby jakieś rozmowy były. Natomiast ja też widzę to, że w przeciągu ostatnich tych dwóch dni ta wasza osoba też miała kontakt z kimś innym, kim romantycznie jest jakby zainteresowana lub czuje pożądaniem do tej osoby, ale też, słuchajcie, tutaj jakby energetycznie jest zaznaczone, że to jest osoba, która rzadko kogo dopuszcza do siebie, bo jest dosyć zamknięta w sprawach romantycznych, ale wy w jakiś sposób wzbudziliście tej osoby zaufanie. I teraz chciałabym sobie to dopowiedzieć, bo czasami, wiecie, to, że wy dotrzecie do tej osoby, nie oznacza, że to jest wystarczające do tego, żeby stworzyć stałą relację, bo ta osoba może być dalej zamknięta, może mieć na uwadze to, że wy jesteście obok, wspieracie tą osobę, jesteście na każde po prostu tutaj, w każdym problemie tej osobie pomożecie. Natomiast to może nie wystarczyć i wiecie, no to może gdzieś tam uciec po drodze. Dlatego to pytam sobie, co tutaj więcej w tych myślach waszej osoby. Grupa numer jeden. Karta rycerza buław, karta dwóch mieczy, karta giermka buław. Ja mam wrażenie, że ta wasza osoba, słuchajcie, przesunę troszeczkę, ma jakby dwie twarze. I e, to, co ona pokazuje na zewnątrz, e, pisząc z wami lub ogólnie zachowując się w stosunku do was czy do ludzi dookoła, to jest maska tej osoby. Ta osoba... Ojejku, <laughs> czekajcie, bo tutaj mi uciekło statyw. E, Ta osoba jakby naprawdę nie jest aż tak pewna siebie, jak może się wydawać. Nie do końca wie, co chce w życiu robić, mimo że może wam mówić o jakichś swoich planach. Czuję, że to jest osoba bardzo mocno zagubiona, która boi się, że sobie nie poradzi w życiu, dlatego właśnie zakłada takie maski, że ona świetnie wie, co robi, ona odnajdzie się w każdej sytuacji, ona, wiecie, dominuje, ona rządzi, ale w rzeczywistości to jest ktoś, kto gdy jest sam ze sobą, jest strasznie, mm, po prostu bardzo się boi przyszłości, boi się co dalej, nie wie, jak sobie poradzi ze wszystkim. I jakby tą swoją niewiedzę przykrywa bardzo dużą pewnością siebie. Ale tą pewnością siebie w cudzysłowiu, dlatego że ta osoba nie jest pewna siebie, tylko po prostu stara się sobie to usilnie wmówić, żeby po prostu była w ten sposób odbierana. I tutaj widzę kogoś, kto właśnie lubi otaczać się innymi osobami pod względem romantycznym. Czyli jeżeli nawet byście byli w relacji z tą osobą, mam wrażenie, że ona by gdzieś tam mimo wszystko, wiecie, w inne kierunki patrzyła. Więc na to uważajcie. Co tutaj więcej myśli waszej osoby w ostatnim czasie?
Mhm, dobra. To, co słuchajcie, myślałam, karta diabła, karta głupca i karta dziesięciu monet. To jest ktoś, kto dba tylko i wyłącznie o swoje dobro. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o bardzo bliską rodzinę, o bardzo bliskich um, ludzi tej osobie, ta osoba jest w stanie zrobić wszystko i najbliższa rodzina widzi prawdziwe oblicze tej waszej osoby. Natomiast wszyscy inni widzą tylko to, co ta osoba chce, żeby widzieli. No i teraz, jeżeli, słuchajcie, chodzi o te myśli, tak, bo tutaj jest ten tematem, tak jak wam powiedziałam, ta osoba myśli o tym, żeby do was się odezwać, ale ta karta diabła mówi mi o tym, że to jest taka chwilowa zachcianka, że ta osoba ma na uwadze to, że nie wiem, być może był chwilowy brak kontaktu lub że może wy mniej odpisujecie tej osobie i tej osobie zapaliła się taka czerwona lampka, że ona chce i ona napisze i ona chce waszej uwagi, ona będzie ją mieć. To jest takie, wiecie, do celu za wszelką cenę i jakby to, co chciałam wam powiedzieć, ta osoba po prostu bardziej na drugiego człowieka patrzy na taki cel, żeby coś zdobyć, więc na to uważajcie, bo mimo tego, że ta osoba lubi was i tutaj są jakieś uczucia ze, ze strony tej osoby, ta osoba nie jest na tyle dojrzała, żeby z tych uczuć stworzyć stałą, zdrową relację, bo ona będzie cały czas w tej energii głupca, czyli ona cały czas będzie popełniać te same błędy w kółko, um, może nie angażować się w waszą relację. Więc no słuchajcie, tak to się pokazuje na ten czas, więc w ciągu ostatnich dwóch dni um, ta wasza osoba o was myślała, myślała o tym, żeby do was napisać, żeby się z wami skontaktować. Jeżeli macie stały kontakt z tą osobą, to i tak uważajcie, dlatego że ta osoba może właśnie mm, patrzeć na was przez to, że ona po prostu chce, to będzie to mieć. Um, I też, tak jak wam powiedziałam, może mieć kontakt z kimś innym. E, może też właśnie e, nawet być na portalach randkowych lub właśnie gdzieś tam zwracać uwagę na kogoś innego lub z kimś nawet tam pisać, więc to miejcie na uwadze, na to uważajcie. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, dbajcie o siebie i przechodzę już do grupy numer dwa. I witam serdecznie osoby, które wybrały grupę numer dwa. I już patrzymy sobie <clears throat> na uczucia i myśli Waszej osoby w ciągu ostatnich dwóch dni względem Was. Myśli Waszej osoby. Ok. Weźmiemy sobie trzy karty. Ok.
I to powiemy sobie od razu tarotem. Myśli i uczucia waszej osoby w ciągu ostatnich dwóch dni względem was. Hmm. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że ta osoba e, poczuła się w jakiś sposób oszukana. Nie mam, słuchajcie, pojęcia, dlaczego to się tyczy. E, macie kartę wisielca. Natomiast tutaj jakby, ech, jakby widzę, że to macie do czynienia z, do czynienia z ciężką osobą. A jakby ta wasza osoba bardzo mocno cierpiała w przeszłości, jakieś tutaj rany niezagojone, ale mam wrażenie, że tutaj w ogóle nie ma żadnych kart jakby stricte romantycznych, uczuciowych. Więc może być, słuchajcie, tak, że w przeciągu tych dwóch ostatnich dni, tak jak mi się tu pokazuje, ta osoba w jakiś sposób y, odcina się od was. Odcina się od was i tutaj, jeżeli mam być szczera, ja tutaj nie widzę myśli waszej osoby w ciągu ostatnich dwóch dni, że ta osoba myślała o was w ciągu ostatnich dwóch dni, bardziej w przeciągu tygodnia, dwóch, bym powiedziała. Um, I co ja tutaj widzę? Słuchajcie, przede wszystkim z tymi dwiema pierwszymi kartami widzę, że ta osoba czuje się bardzo mocno w jakiś sposób dotknięta, oszukana. I to też jest ktoś, kto z tym złotym lustrem, tak, myśli o sobie, siebie stawia na pierwszym miejscu. To jest ktoś, kto często potrafi grymasić. I mam wrażenie, że tutaj ta wasza osoba um, celowo odcina się od was. Jakby chce już przestać o was myśleć, chce wyjść z jakiejś sytuacji, chce w końcu ułożyć sobie sama życie. Bo ta karta ważki mówi mi często o tym, że coś zmierza w dobrym kierunku, coś idzie w kierunku światła. Tyle, że to kierunek, ten kierunek to jest właśnie złote lustro. Czyli mi to mówi, słuchajcie, jasno o tym, że ta osoba idzie w kierunku, gdzie będzie myśleć tylko i wyłącznie o sobie samym. Czyli tutaj możecie, nie wiem, z kartą wieży mogło być tak, że pokłóciliście się z tą osobą, że zakończyliście relację, zakończyliście związek, a dla większości z Was to jest sytuacja, w której bardzo długo nie mieliście kontaktu z tą osobą, dlatego też wyszły takie energie. Wasza osoba jest teraz skupiona bardzo mocno na pracy. Na pracy i też przede wszystkim na tym, że w myślach tej osoby jest jakby z asem mieczy chęć wyjaśnienia pewnych rzeczy z wami. Natomiast ta osoba tego nie zrobi, dlatego że ona jakby już pewien, e, pewne postanowienia sobie zrobiła i do jakiegoś tematu już po prostu nie wróci.
I tutaj może być tak, że właśnie rozstaliście się, pokłóciliście się o coś i ta osoba po prostu to zaakceptowała i poszła dalej, mimo złamanego serca, mimo tego, że cierpi. Bo ta karta złamanego serca mówi mi, słuchajcie, o tym, że ta osoba tak czy siak w przeciągu tego tygodnia, dwóch tygodni e, cierpiała. Myśląc o Was, e, wywoływało to jakiś ból w jej sercu, więc e, być może ta osoba sama z Was zrezygnowała, tak? Bo na przykład poczuła, że nie jest wystarczająco dobra dla Was, lub że nie jest gotowa na związek, lub bez jakiegoś większego powodu tutaj od Was się um, oddaliła. Natomiast ja tutaj widzę przemęczenie pracą. Więc tutaj jakby ta Wasza osoba teraz zajmuje się pracą, zajmuje się jakimiś obowiązkami, zajmuje się układaniem życia, być może ma jakieś problemy finansowe, jakieś większe problemy, które wyszły w ostatnim czasie, dlatego też może być ten brak kontaktu. Natomiast jeżeli mam być szczera, w ciągu ostatniego czasu nie widzę tutaj mm, kart stricte romantycznych, jakby ta osoba nie miała wystarczająco silnych tych uczuć lub te uczucia po prostu były w przeszłości i na ten moment od nich się odcina. Tak to mi się, słuchajcie, pokazuje, że ta osoba w ostatnim czasie była bardzo mocno zajęta sobą, swoimi obowiązkami, swoją pracą. W jakiś sposób um, mogliście się nawet przyśnić tej osobie lub u niektórych z Was to było w ten sposób, że Wy napisaliście do tej osoby, a ta osoba na przykład Wam nie odpisała. I mam wrażenie, że ten brak kontaktu i odcięcie tej osobie sprawia tutaj um, po prostu zwyczajnie ból. Natomiast ona jest zbyt dumna, żeby coś z tym zrobić. Mimo to mam wrażenie, że ta osoba gdzieś tam w głębi serca jeszcze liczy na to, że w przyszłości może pewne rzeczy się wyjaśnią. Natomiast na dzień dzisiejszy jest mocno zamknięta. Patrzymy, co tutaj jeszcze dla Was, grupa numer dwa. As kielichów w odwróceniu. Okej, macie dwójkę mieczy, tak samo jak grupa pierwsza. No. Tutaj jakby ja widzę, słuchajcie, sytuację, w której ta osoba mimo nawet jakichś tam dobrych zamiarów, może zwyczajnie gdzieś tam jej te uczucia zaczęły uciekać.
Tutaj jest dość skomplikowana właśnie sytuacja, ale coś się zakończyło. I ta osoba teraz myśli tylko i wyłącznie o sobie, a nie o związku, stałej relacji. Też, słuchajcie, może być tak, że na przykład macie kontakt z tą osobą, a na przykład zauważacie, że stopniowo się wycofuje. Lub że nie do końca jest taka chętna na jakieś głębsze rozmowy, na jakieś relacje. I wynika to z tego, że ta osoba po prostu na dzień dzisiejszy jakby nie jest gotowa na ten związek. Ona od niego odchodzi i bardziej chce ta osoba skupić się na sobie samym, na pracy, na obowiązkach, ale tutaj nie widzę jakby tego pod względem romantycznym. Więc tak to, słuchajcie, mi się pokazało i ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, dbajcie o siebie. A teraz przechodzę do grupy numer trzy. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer trzy. Z góry przepraszam Was za to, że mówię o wiele ciszej, ale strasznie boli mnie gardło i po prostu nie jestem w stanie mówić głośniej. Mam nadzieję, że wszystko i tak będziecie słyszeć. I słuchajcie, sprawdzamy sobie myśli Waszej osoby w ostatnim czasie o Was. Karta e, pierścionka zaręczynowego. Karta niewystarczająco dobry, niewystarczający, klucze, bryloczek, nie wiem, klucze na bryloczku i y, telefon. Patrzymy sobie dalej. Myśli waszej osoby w ostatnim czasie. <laughs> Ja tu, słuchajcie, widzę z pierwszymi kartami, że ta osoba bardzo mocno o was myśli. I ta osoba bardzo mocno buja w obłokach. I ja bym tu widziała siódemkę kielichów, bo mam wrażenie, że ta osoba często o was myśli. Praktycznie cały czas. Dopiero mogliście się poznać lub niekoniecznie, natomiast w ciągu ostatnich dwóch dni ta osoba naprawdę bardzo mocno o was myślała. I ta piątka buław mówi mi o tym, że mm, jakby nie potrafiła się na niczym skupić, mogła popełnić jakieś błędy, czy to w pracy, czy w obowiązkach, czy gdzieś tam, przez to, że cały czas jesteście w głowie tej osoby. I ta osoba bardzo mocno o was myśli i to w przepiękny sposób, że jesteście dla niej kimś ważnym, że jesteście kimś wyjątkowym i też mam wrażenie, że ta osoba przy was się stresuje przy rozmowach z wami. I strasznie mocno się denerwuje tym, jak przy was wypadnie. I też, słuchajcie, ja tutaj widzę, że ta osoba się martwi, czy koło was nie ma kogoś nowego, czy koło was ktoś się inny nie kręci. Um, bo ta karta mówi mi o tym, e, często dotyczy tej jednej osoby, o którą pytamy, natomiast tą energię czuję bardziej w tym kierunku, że właśnie ta osoba się martwi o to, czy wy poznaliście kogoś innego, czy jesteście z kimś innym w związku, czy z kimś innym tutaj flirtujecie.
Więc tak mi się to pokazuje. Patrzymy sobie dalej, co tutaj grupa numer trzy, myśli, uczucia waszej osoby. <laughs> Piątka pentakli. Słuchajcie, to jest idealne do powiedzenia tej karty, niewystarczająco dobry. Piątka pentakli to jest świadomość niedostatku. Mam wrażenie u niektórych z Was, że ta osoba może się martwić, że um, nie wiem, materialnie Wam lepiej się powodzi niż tej osobie i to jest jakiś powód, że powinna się wstydzić. Ta osoba może tak czuć. Um, może czuć, że po prostu Wy macie o wiele lepszą sytuację niż ta osoba i w jakiś sposób czuć się skrępowana. Ta osoba się po prostu strasznie martwi tym, jak wy ją odbieracie. I czuje tutaj w czymś, um, że jesteście lepsi od niej. I tutaj może chodzić o to, że nawet ktoś z was może być w stałej relacji, w stałym związku um, i ta osoba może się martwić, że wasz partner jest o wiele lepszy niż ta osoba, przykładowo. Lub jeżeli, nie wiem, jesteście singlami, ale ktoś się o was stara, to ta osoba może się martwić o to, że ta druga osoba jest lepsza. Karta sześciu mieczy. Ta karta, słuchajcie, mówi mi o tym, że ta osoba martwi się, że wy gdzieś uciekniecie, że wybierzecie kogoś innego, że wybierzecie inną drogę. W ostatnim czasie ta osoba bardzo mocno o was myślała. Ta osoba cały czas ma was w głowie. Dopytam sobie jeszcze ten telefon. Pięć kielichów w odwróceniu. I karta ośmiu buław. Tutaj, jeżeli nie mieliście kontaktu z tą osobą, um, pokazuje mi się to, że w bardzo szybkim tempie ta wiadomość od tej osoby do was przyjdzie. Ale też ja tutaj widzę jakby taką chęć rozmowy od serca. Chęć właśnie rozmów. Mam wrażenie, że ta osoba martwi się tym, że właśnie nie jest dla was wystarczająco dobra, ale też jakby nie chce urywać z wami kontaktu. Ta osoba cały czas jakby chciała z wami rozmawiać, być gdzieś koło was blisko. Tu naprawdę macie piękną, słuchajcie, energię. Cały czas jesteście w głowie tej osoby. I ta osoba naprawdę mocno się martwi tym, że wy pójdziecie w jakimś innym kierunku. Dopowiem sobie tutaj dalej, co tutaj jeszcze chce się pokazać.
<laughs> Giermek kielichów, król pentakli, osiem pentakli. Przede wszystkim słuchajcie, co słyszę, że ta osoba chce zrobić wszystko, żeby być dla Was wystarczająco dobra. I jeżeli mało zarabia, jeżeli ta osoba uważa przykładowo, że tutaj finansowo, czekajcie, bo ucieka mi um, statyw. Jeżeli ta osoba myśli tutaj pod względem finansowym, tak, że na przykład Wy o wiele więcej zarabiacie niż ta osoba i to jest problemem, bo będzie czuć się z tym gorzej, e, słabiej, niewystarczająco, e, to ta osoba widzę, że zrobi wszystko, żeby to zmienić, żeby dać Wam wszystko, na co zasługujecie, żeby dać Wam o wiele więcej, żeby zapewnić Wam to bezpieczeństwo, bo ta osoba z giermka kielichów chce stać się królem pentakli, czyli kimś naprawdę dojrzałym, kogoś na dobrym miejscu, kogoś, kto naprawdę może zapewnić solidne podstawy w związku. I ta ósemka pentakli mówi mi o ciężkiej pracy, jaką jest w stanie zrobić ta osoba dla Was. Więc tutaj, słuchajcie, Wasza grupa ma przepiękne czytanie i mogę Was zapewnić, że w ostatnim czasie ta osoba bardzo mocno o Was myślała. Bardzo mocno o Was myślała. A też są jakieś zmartwienia z jej strony, że jest niewystarczająco dobra, że może wybierzecie kogoś innego, pójdziecie w innym kierunku. Natomiast też miejcie na uwadze to, że ta osoba kocha z Wami pisać, uwielbia z Wami mieć kontakt, uwielbia z Wami rozmawiać i nawet kiedy nie macie kontaktu, to ta osoba i tak o Was myśli. Jesteście w sercu tej osoby. I miejcie na uwadze to, że ta osoba jest w stanie zrobić wszystko, żeby zapewnić Wam to, co najpiękniejsze i najlepsze. Tylko być może potrzebuje czasu, żeby rozwinąć skrzydła, bo przez to, że nie, czuje się niewystarczająco dobra, na dzień dzisiejszy może popełniać jakieś gafy, ale w przyszłości zrobi wszystko, żeby to naprawić. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już o osiemnastej i pa pa.